Yo, siemaneczko ludziska, z tej strony Ajgowski, witam w kolejnym odcinku z gry Shakes and Fidget. Dzisiaj 12 porad na start, które pomogą Wam efektywnie rozpocząć grę na nowym serwerze. I od razu Wam mówię, takie troszeczkę nowa jakość poradników, ze względu na to, że postaram się naprawdę szybko, bez zbędnego pierdzielenia wszystko opowiedzieć, żeby nie trwał ten odcinek 15-20 minut, tak więc zapraszam do oglądania.
Yeah. Yeah.
Punkt pierwszy to oczywiście wybór klasy i postaci, czyli musicie sobie bardzo dobrze przemyśleć pod swój styl gry, po prostu wybrać i klasę, i całą po prostu postać, jak chcecie grać, powiedzmy, która klasa wam się najbardziej podoba, jest najciekawsza, żeby nie było tak, że powiedzmy po tygodniu stwierdzicie, ale nudy, nie chce mi się nim grać. Tak więc bardzo mądrze sobie to przemyślcie, pamiętajcie poczytać trochę o każdej klasie, czyli powiedzmy, nie wiem, jakie statystyki, jak grać magusiem, czy jest pod free to play, czy jest pod graczy grzybiących, czy druid to dobra postać, czy Demon Hunter naprawdę jest najlepszy w lochach i tak dalej, i tak dalej. Tak więc to jest pierwsza rzecz, którą musicie na pewno zrobić. Drugą bardzo ważną kwestią jest przynależność do gildii. Najlepiej wcześniej już zaczynajcie szukać, jak już tylko są informacje, że wychodzi nowy serwer, tworzą się naprawdę tyle jest kanałów na Discordzie, gdzie można sobie znaleźć właśnie gildię. To jest bardzo ważne. Dzięki temu na pewno zboostujecie i dużo szybciej rozwiniecie swoją postać. Dodatkowe doświadczenie, dodatkowe złoto, ale nawet wsparcie innych gdzieś tam, wiecie, nawet jeżeli chodzi o techniki gry, czy tam w ogóle, no gra jest na pewno ciekawsza, tak, ale to tutaj to jest odrębny temat. No i dzięki temu rozwój postaci będzie na pewno dużo szybszy i efektywniejszy. Będziecie kopali lepsze diamenty, tak więc to jest bardzo ważne, żeby znaleźć sobie dobrą gildię i też podebraną pod swój styl gry, żeby nie było tak, że nie wiem, po drugim dniu was wywalą, bo nie spełniacie jakichś tam wymagań, tak więc też sprawdzajcie, jakie wymagania dana gildia będzie miała. Punkt trzeci, wybór misji w karczmie. Ja na poprzednich filmikach mówiłem wam, że biorę sobie te standardowe, te wyprawki dopiero później, nie wiem, na 400 levelu. Wybór misji w karczmie. Powinniście zawsze starać się wybierać takie, które mają najkrótszy czas, stosunek, najkrótszy czas, a największą ilość doświadczenia. To jest bardzo ważne też na starcie serwera. Punkt kolejny, czyli już chyba piąty, to jest regularne, codzienne logowanie. Pamiętajcie, żeby codziennie się zalogować, odebrać sobie bonus dzienny, zakręcić kołem u doktora AWWW. No, regularność jest chyba najważniejsza w rozwoju postaci. Musicie zbierać właśnie te darmowe bonusy z kalendarza, kręcenie kołem fortuny, no i na przykład uczestnictwo w eventach, czyli piątek, sobota, niedziela, w weekendy jest najważniejsze, bo co weekend oczywiście są eventy, w których które naprawdę starajcie się zawsze wykorzystać na maksa. Punkt szósty wiąże się już z punktem pierwszym, czyli to, co powiedziałem, żebyście poczytali też o tej postaci, o tej klasie, którą wybieracie. Zawsze pamiętajcie o dodawaniu statystyk i wydawaniu, mądrze wydawajcie złoto. Na początku właśnie powinno wam służyć głównie do po prostu dodawania punkcików do statystyk, czyli powiedzmy jak macie woja, no to dodajecie siłę i tam wytrzymałość. Jak ja mam paladyna, to też dodaję siłę i też wytrzymałość, zwiadowca, zręczność i tak dalej, i tak dalej. To, co powiedziałem, to się wiąże z punktem pierwszym, ale pamiętajcie, mądrze wydawajcie złoto głównie na statystyki. Punkt siódmy, mądre używanie właśnie grzybków i złota. To, co powiedziałem, czyli złoto starajcie się głównie wydawać na statystyki, a grzybki zostawiajcie na najważniejsze rzeczy, czyli powiedzmy, nie wiem, wierzchowiec, czy tam odświeżanie misji, czy na przykład resetowanie lochów. Starajcie się ich nie marnować na błahostki, no bo to może wam zabraknąć tego, tak? Jeżeli gracie na przykład free to play. Kolejnym punktem, już chyba ósmym, jest maksymalizacja czasu awanturniczości w karczmie, czyli po prostu macie awanturniczość, jeżeli jesteście typowymi graczami free to play, no to macie tej awanturniczości 100 i naprawdę pamiętajcie wykorzystać ją codziennie na maksa. Jeżeli, nie wiem, wiecie, że w dany dzień możecie nie zdążyć, nie macie czasu, to po prostu przynajmniej wykonujcie sobie te, wiecie, najdłuższe misje, żeby te 100 punktów awanturniczości wykorzystać, bo bez tego no będzie tak średnio bym powiedział. I punkt dziewiąty to oczywiście itemki, przebieranie swojej postaci. Pamiętajcie, żeby tutaj nie sprzedawać szybko itemków, które wypadają wam z lochów, bo często są dużo lepsze niż te, które możecie znaleźć gdzieś tam w zbrojowni czy w gabinecie magii. No i to, co powiedziałem, zawsze starajcie się sprawdzać, czy dana statystyka jest dla waszej postaci właśnie w przedmiocie, który znaleźliście. Tak więc to jest kolejnym bardzo, bardzo ważną rzeczą na starcie, czyli każdy przedmiot, który wam gdzieś tam z lochu wypadnie, analizujcie, zobaczcie, czy nie będzie właśnie lepszy niż ten, który macie na sobie, no i starajcie się na bieżąco przebierać. Punkt dziesiąty, twierdza. Tak, twierdza jest również bardzo ważna. Pamiętajcie tutaj sobie na bieżąco też rozbudowywać twierdzę. Kopalnia klejnotów, no to też to nie jest poradnik 3 dni na start, tak więc najważniejsze w rozbudowie jest oczywiście pierwsza sprawa, twierdza, żeby po prostu podbijać, żeby te kryształy, klejnoty leciały coraz to lepsze, tak więc hok tych rycerzy musicie mieć na naprawdę wysokim poziomie, ale to dzięki powiedzmy dobrej gildii też będziecie, że tak powiem, sami pchani w to. Kwatery robotników to też będzie może nowy poradniczek właśnie jak dobrze rozbudować twierdzę, no i kopalnia klejnotów. Na początku też Akademia bardzo się przydaje, ze względu na to, że no w Akademii nawet, nie wiem, na trzecim, czwartym czy tam piątym poziomie, która jest naprawdę tania, zawsze parę tego expa możecie zdobyć, a często, czasami bywa tak, że powiedzmy, nie wiem, macie 49 level, zostały wam, nie wiem, 3-4 zadanka tylko do zrobienia, od 50 możecie znaleźć klucz i teraz tak, no wykorzystać to zadanie, czy na przykład właśnie wtedy wchodzisz sobie w twierdzę, jest, mam punkty doświadczenia w Akademii, klikasz sobie i akurat wbija ci level, tak więc pamiętajcie, nie zostawajcie w tyle, jeżeli chodzi o rozbudowę twierdzy. No i myślę, że to będzie punkt ostatni, czyli codzienne zadania. Wchodzimy sobie w zadanka gobliński minstrel i starajcie się zawsze codziennie wykorzystywać to na maksa, bo zawsze jakieś korzyści, dodatkowe bonusy możecie za to zgarnąć. To, co powiedziałem w poprzednim punkcie, premia za logowanie, to też jest ważne, czyli już powiedzmy, że naprawdę logujecie się codziennie, tak więc wykorzystajmy potencjał Shakesa, potencjał zdobywania punktów doświadczenia na maksa i dzięki tym prostym sposobom, które wymieniłem w dzisiejszym poradniku, myślę, że dużo łatwiej będzie Wam wystartować, jeżeli będziecie się tego pilnować. Sami zobaczycie, jak Wasza postać, nie wiem, jak bez tego poradnika to wbijałem 20 level w 5 dni, a teraz patrzycie, ej, dzięki Ajgowskiemu w 5 dni mamy 21. Tak więc trzymam za Was kciuki. Oczywiście napiszcie w komentarzu, czy gracie w Shakes and Fidget, na jakim świecie i jaka postać jest Waszym zdaniem najfajniejsza w tym momencie w 2025 roku. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, no bo tak powiem Wam, że no i ja nie chciał, bo trochę tak nie było mnie i zasięgi mi się trochę ucięły, tak więc każda łapka w górę się dla mnie liczy. Dzięki wielkie za dzisiaj. Żółwik, piona, siemaneczko i do następnego.
Yeah.